Nie znasz chwili i dnia, jeszcze będziesz mój, co dzisiaj tak nie patrząc mijasz mnie. Popatrz wreszcie raz, obejrzyj się. Oczy zapłoną jak płomyki świec. Wszystko porzucisz, żeby do mnie biec. Serce zacznie bić na samą myśl. Mógłbyś domyśleć się już dziś. A będziesz mój, mój, wciąż jeszcze nie wiesz o tym, że a będziesz mój, mój, kto patrzeć umie, ten już wie, dawno wie, ale ty musisz się o drzewo huknąć któryś raz. Mój, mój, a już się nie obejrzysz ja. Będziesz mój, mój i sam się zdziwisz, że aż tak, tego chcesz. Ty, co dzisiaj tak nie patrząc mijasz mnie. Jeszcze nie wiesz, jeszcze dzisiaj nie. Jeszcze nie wiesz, jeszcze dzisiaj nie. Jeszcze nie, jeszcze nie. Chociaż to zdarzenie przeżył każdy z nas, chcę je opowiedzieć dzisiaj wam. Hej, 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 martwy stają ziemię, kolorowy płaszcz, gdy poznam się z panią pan. Najtrudniejszy pierwszy krok, zanim inny zrobi skok. Najtrudniejszy pierwszy krok, przy już łatwiej jest. Najtrudniejszy pierwszy krok, łatwo mija rok. Najtrudniejszy pierwszy dzień, sam jutro przekona się. Szybko mija wiosna, gaśnie lata żar, jesień pożegna listy się. Hej, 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 gdy się trzeba rozstać, rzucasz bukiet barw, lecz Kiedyś raz żegnać się. Najtrudniejszy pierwszy krok, zanim inny zrobisz to. Najtrudniejszy pierwszy test, przy drugim już łatwiej jest. Najtrudniejszy pierwszy krok, potem łatwo mija rok. Najtrudniejszy pierwszy dzień, sam jutro przekonasz się. Ty samotnej zimy masz już całkiem dość, czekasz, aż nadejdzie nowy maj. Hej, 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 przyjdzie znów ktoś inny, całkiem inny ktoś i znowu wszystko jest naj. La, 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 la. Najtrudniejszy pierwszy krok, potem łatwo mija rok. Najtrudniejszy pierwszy dzień, sam jutro przekonasz się.
Zielona.
Czerwona. Brawo, zielona. Czerwona i zielona. Czerwona i zielona. Czerwona i zielona. Bić się będziemy po... Mamy dużo ptasiego mleczka, będziemy rzucać. Czy drużyny już gotowe?
I czy wiedzą wszystko?
Wszystko wiemy, na czym polega. Zaczynają panie. Rzucamy. Zielone. Brawo. Teraz pan czerwony. Jak najbliżej żółtej. Pani zielona. Brawo, pan czerwony. Pani zielona. Pan czerwony.
O!
Brawo. Pani zielona. Pan czerwony.
Weź dziecko.
Pani zielona. Pan czerwoną. Brawo. Pani zieloną. I pan czerwoną.
No chyba wygrają dziewczyny.
Tutaj.
A jak, tak.
No i teraz sprawdzamy. Zielone były panie, czerwoni panowie.
Remis.
Ja bym...
Zdecydowanie remis.
To co, jeszcze raz?
Jeszcze raz poprosimy.